Kluczowym składnikiem kreatywności jest odwaga. Kluczowym składnikiem odwagi jest wysokie poczucie własnej wartości i adekwatna samoocena. I wszystko fajnie, ale zaraz ktoś mi powie, dobrze, łatwo tak tobie mówić, pracuj nad własnym poczuciem, poczuciem własnej wartości, pracuj nad adekwatną samooceną, ale jakby co ja mam tak naprawdę robić? Eee, droga do poczucia własnej wartości i droga do samoakceptacji i do adekwatnej samooceny wiedzie przez samoświadomość. To oznacza, że najważniejsze jest to, żebyśmy siebie poznawali, żebyśmy poznawali swoje mocne strony i swoje ograniczenia. I powiem Wam, że znowu to wszystko tak świetnie brzmi, ale prawda jest taka, że wiele osób, które przychodzą do psychoterapeuty albo do coacha, zapytane o jedną zaletę na swój temat, jedną zaletę, nie potrafią powiedzieć nic. Kiedyś robiłyśmy taki projekt z lolami rozbójniczkami uliczny w Dzień Kobiet i pytałyśmy kobiet, w czym są wyjątkowe. Większość mówiła o tym, że są wyjątkowe, bo mają wyjątkowe dzieci, bo mają wyjątkowych mężów, wyjątkowe rodziny i tak dalej. Mało która potrafiła pomyśleć o sobie, w czym ona czuje się wyjątkowa. Trudno o wysokie poczucie wartości i adekwatną samoocenę, jeżeli my nawet nie wiemy, w czym jesteśmy dobrzy, jeżeli nie potrafimy wymienić ani jednej swojej zalety. Więc cała zabawa polega na tym, żebyśmy poznawali się okiem ciekawym, nie okiem krytycznym, nie okiem naszych rodziców, nie okiem naszych partnerów, tylko z ciekawością takiego kogoś, kto eksploruje zupełnie nowy teren, przyglądali się sobie. Jaka jestem, jak reaguję, co jest moją mocną stroną, e, czego nie potrafię, ale może się nauczę, a co jest zupełnie poza moim zasięgiem i trudno, bo mam inne rzeczy. Bardzo często mamy tak dużo fałszywego obrazu na swój temat, bo nam mama przez całe życie mówiła, że jesteśmy leniwe, bo ojciec mówił, że jesteśmy egoistkami, bo nie wiem, mąż mówi, że nie wiem, jesteśmy jakieś i tak dalej, i tak dalej. Pielęgnujemy fałszywy obraz, zamiast się zaciekawić sobą tak naprawdę. Co mi wychodzi, za co mnie cenią ludzie, jak ja wpływam na otoczenie, co się dzieje, kiedy ja się pojawiam na imprezie, albo w moim biurze, gdzie z kimś pracuję, jak reagują na mnie klienci, co jest moim atutem, czym przekonuję do siebie ludzi i tak dalej, i tak dalej. Takie szczegółowe narzędzia pracy nad własną wartością i nad samoakceptacją e, zwykle mm, pracuję na takich narzędziach podczas warsztatów i podczas spotkań z klientami, ale W ogóle myślenie o tym, że ja mam się sobą zaciekawić, ja mam popatrzeć na siebie jak na wyjątkową istotę, jedyną taką, której nie ma. Nie ma żadnej drugiej takiej osoby jak ty. Jesteś absolutnie bezkonkurencyjny, dopóki jesteś sobą i popatrzeć na siebie właśnie z życzliwością, z ciekawością, z takim trochę, mm, z takim trochę podejściem badacza. Mm, ciekawe, mam to. Mm, ciekawe, a tego nie mam. Hmm, a co jeszcze mógłbym się nauczyć? I tak dalej, i tak dalej. Samoświadomość to jest droga do w, poczucia własnej wartości i to jest droga do samoakceptacji. Więc jeżeli pytacie mnie jak, to ja mówię tak. Poznawaj siebie. To jest najważniejsze. A potem zaakceptuj wszystko, co masz w pakiecie. Bo bez akceptacji nie ma zmiany, ale to już na inny odcinek.